W dzisiejszym odcinku wspólnie zrobimy bardzo zdrowe śniadanie, czyli pudding z nasion chia, które będą połączone z kakao, orzechami włoskimi, miodem oraz bananem. Odcinek ten otwiera nową serię na moim kanale, serię zdrowotno-kulinarną pod tytułem Zdrowe i szybkie śniadania. W dzisiejszym wprowadzającym odcinku chciałbym pewne rzeczy zaakcentować. Po pierwsze, chcę oczywiście zaznaczyć, że jak wszystkie moje filmy, również i ten film nie jest absolutnie filmem przypadkowym. Wiecie Państwo doskonale, że zawsze staram się do swoich filmów, jak i do swoich przepisów przemycać wiedzę naukową, tak aby korzyści prozdrowotne z danego odcinka były dla nas jak największe. W niniejszym filmie chciałbym spopularyzować wśród naszego społeczeństwa spożywanie błonnika. A dlaczego akurat błonnika? O tym, jak ważny jest błonnik w naszej diecie, możemy przeczytać w tej naukowej książce z wydawnictwa Springer pod tytułem Błonnik spożywczy w chorobach i w zdrowiu. Jest to książka, która liczy ponad 400 stron i w całości jest poświęcona tylko i wyłącznie błonnikowi oraz temu, w jaki sposób oddziaływuje na nasze zdrowie. Nie jestem oczywiście w stanie w tym jednym krótkim filmie powiedzieć Państwu o wszystkich prozdrowotnych właściwościach błonnika. Natomiast dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na jednej z nich. Dzisiaj powiem o chorobie wieńcowej serca, która jest bardzo częstą przypadłością u osób starszych i oczywiście klasyfikuje się do chorób sercowo-naczyniowych. Dlaczego akurat będę mówił o chorobie wieńcowej? Otóż szacuje się, że u osób po 65 roku życia choroba wieńcowa dotyczy aż 20% społeczeństwa. Ci, którzy chorują, wiedzą doskonale, że najpoważniejszym powikłaniem tej choroby jest oczywiście zawał serca. Zatem należy przedsięwziąć wszelkiego rodzaju działania profilaktyczne i prewencyjne, aby osobom właśnie z tą przypadłością pomóc w jak najbezpieczniejszy sposób. No i tutaj idealnie w tę politykę zapobiegania zawałowi serca u osób z chorobą wieńcową wpisuje się właśnie błonnik. Błonnik może zmniejszyć ryzyko występowania choroby wieńcowej aż o 14%, ale co ważniejsze, śmiertelność w wyniku powikłań tej choroby aż o 30%. Czyli upraszczając, jeśli chorujesz na chorobę wieńcową, to wprowadzając błonnik do swojej diety, zmniejszasz o 30% ryzyko wystąpienia zawału serca. Są to dane pochodzące z tzw. metaanalizy, czyli badania naukowego najwyższej rangi. Żeby nie być gołosłownym, to zaraz w części praktycznej otworzę Państwu książkę, tę, którą przed chwilką Państwu pokazywałem, na odpowiedniej stronie, tak aby pokazać Państwu prawdziwość moich słów. A co wspólnego ze zmniejszeniem ryzyka zawału serca, z chorobą wieńcową oraz z błonnikiem ma dzisiejszy przepis na nasze zdrowe śniadanie?
Otóż główny składnik dzisiejszego przepisu, czyli nasiona chia, są bardzo bogate właśnie w błonnik. Już 30 gramów tych nasion posiada w sobie 10 gramów błonnika i jest to praktycznie połowa naszego dziennego zapotrzebowania w skali dnia. W dzisiejszym przepisie pojawi się także garść orzechów włoskich, czyli pozornie niewielka ilość. Lecz te dosłownie 6 sztuk orzechów, zgodnie z badaniami naukowymi, również w 100% wystarczy, by lepiej chronić nasze zdrowie. Ale dzisiaj nie chcę rozwodzić się na temat orzechów. O nich nagramy jeszcze nie jeden odcinek. Natomiast z dzisiejszego odcinka zapamiętajmy tylko tę informację, że błonnik powinien być bardzo częstym gościem w kuchni osób z chorobą wieńcową, a także z innymi chorobami sercowo-naczyniowymi. Przejdźmy zatem do zrobienia bardzo szybkiego i zdrowego śniadania. Zapraszam do części praktycznej. Witam Państwa serdecznie w części praktycznej. Z tego wszystkiego to aż się zapomniałem przedstawić. Jeśli jesteś nowy na kanale, nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem i promuję zdrowy tryb życia. Przejdźmy do naszej książki. Książkę przedstawię raz jeszcze. Błonnik dietetyczny w chorobach i w zdrowiu. Obiecałem, że pokażę Państwu dowód na to, że regularne spożywanie naprawdę niewielkich ilości błonnika, bo to jest w granicach 20 gramów dziennie, zmniejsza o 30% ryzyko zgonów z powodu powikłań właśnie choroby wieńcowej, a w tym zawału serca. Zobaczmy, co dokładnie pisze w tej książce. Na stronie 273 czytamy: Błonnik znacząco zmniejsza śmiertelność z powodu choroby wieńcowej od 23 do 30%. A teraz przejdźmy już do wykonania naszego przepisu. Na początku potrzebujemy pół banana. Rozkładamy go na czynniki pierwsze. Kolejno banana zasypujemy 7 łyżkami stołowymi nasion chia. Dalej odmierzamy jedną płaską łyżkę stołową kakao i oczywiście wsypujemy do naszej mieszaniny. Wszystko przemieszajmy dokładnie, a później dolewamy mleka migdałowego, około pół centymetra ponad taflę mieszaniny. Wszystko należy bardzo dobrze wymieszać. Po około 15 minutach mieszanina zgęstnieje i jest gotowa do użycia. Przygotujmy sobie słoik, mniej więcej o pojemności 250 ml. Nakładamy sobie pierwszą warstwę. Dodajemy troszkę miodu. Kolejno potrzebujemy około 6 sztuk orzechów, które najpierw rozdrabniamy, a potem wrzucamy do słoika.
Dokładamy kolejną warstwę nasion chia, które oczywiście były rozmieszane z kakao oraz bananem. Na samym końcu, na wierzchu, ląduje około 6 plasterków banana. Oczywiście polanych miodem. I tak właśnie wygląda bardzo zdrowe śniadanie dla osób chorych na chorobę wieńcową. A ja, mimo że nie choruję, to sobie troszkę skosztuję. Pycha. A może jeszcze jedną? Przepyszne. A jeszcze jedną, będzie mniej dla teściowej.